Cześć! Jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami międzynarodowymi, subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić codziennych aktualizacji. Rosja kontynuuje ograniczone postępy na froncie i stosuje taktykę małych infiltracji przy niekorzystnej pogodzie. Unia Europejska wprowadza kolejne ograniczenia i rozszerza pakiet sankcji wobec osób powiązanych z represjami w Rosji. NATO intensyfikuje konsultacje z krajami sojuszniczymi i prowadzi publiczne rozmowy o wzmocnieniu wschodniego skrzydła. Propozycja pokojowa związana ze Stanami Zjednoczonymi wywołuje gwałtowne reakcje na Ukrainie i wśród sojuszników. Nowość pierwsza: Unia Europejska i nowe sankcje przeciwko Rosji. Unia Europejska przyjęła kolejne decyzje mające na celu izolowanie osób odpowiedzialnych za łamanie praw człowieka i wsparcie dla represyjnych struktur w Rosji. Rada Unii rozszerzyła listę osób objętych zakazem wjazdu i zamrożeniem aktywów oraz wprowadziła dodatkowe restrykcje wobec banków i podmiotów powiązanych z transferami finansów, by ograniczyć możliwości finansowania działań zbrojnych. Decyzja ta jest częścią szerszego, już 19. pakietu sankcji, który obejmuje także kroki wobec sektorów energetycznych i finansowych oraz dodatkowe ograniczenia w handlu usługami. Unia argumentuje, że kolejne sankcje mają zwiększyć presję na Kreml i zmniejszyć dochody wykorzystywane do prowadzenia wojny, jednocześnie starając się minimalizować wpływ na kraje członkowskie zależne od dostaw surowców. W praktyce nowe ograniczenia oznaczają dla niektórych banków i firm rosyjskich trudności w prowadzeniu transakcji międzynarodowych oraz możliwość śledzenia i zamrażania aktywów zaangażowanych w obchodzenie embarga. Kraje członkowskie debatowały nad tempem i zakresem sankcji. Niektórzy ministrowie podkreślali konieczność zdecydowanych działań, inni ostrzegali przed efektami ubocznymi dla rynków energii i przemysłu. W Brukseli pojawiają się też dyskusje o mechanizmach egzekwowania sankcji i o współpracy z partnerami zewnętrznymi, aby zapobiec omijaniu restrykcji za pomocą pośredników w krajach trzecich. Eksperci analizują, czy rozszerzone sankcje zdołają mocniej ograniczyć zdolność Rosji do prowadzenia działań militarnych, czy też tylko przyniosą kolejne formy obejść i wzrost kosztów transakcyjnych. Dla Polski i innych państw regionu decyzje UE oznaczają konieczność dalszej koordynacji polityki energetycznej i dywersyfikacji źródeł paliw oraz wzmocnienia nadzoru finansowego wobec potencjalnych prób obchodzenia sankcji. Możliwe scenariusze rozwoju obejmują dalsze zaostrzenie restrykcji w przypadku eskalacji działań Rosji albo częściowe złagodzenie, jeśli dyplomacja doprowadzi do konkretnych porozumień dotyczących uwolnienia więźniów politycznych lub ograniczenia represji, jednak obecna trajektoria wskazuje raczej na kontynuację polityki ograniczeń ze strony Unii. Nowość druga: NATO, konsultacje, komunikaty i wzmocnienie wschodniego skrzydła.
NATO prowadzi intensywną dyplomację i publiczne rozmowy na najwyższych szczeblach, podkreślając solidarność sojuszników oraz potrzebę wzmocnienia wschodnich flank. Sekretarz generalny Sojuszu oraz przywódcy państw członkowskich odbywają konsultacje obejmujące zwiększenie gotowości wojskowej, rozbudowę sił szybkiego reagowania i rozważanie dodatkowego wsparcia dla państw sąsiadujących z konfliktem. W dokumentach i wystąpieniach pojawia się nacisk na spójność polityczną i na konieczność wspólnego podejścia do odstraszania oraz obrony, także poprzez ćwiczenia i rotacje wojskowe na wschodniej flance. Polska, jako kraj graniczny i aktywny członek sojuszu, zgłasza potrzebę stałej obecności sojuszniczych sił oraz zwiększonych gwarancji bezpieczeństwa, włączając w to logistykę i systemy łączności. W kontekście ostatnich incydentów w przestrzeni powietrznej oraz zgłoszeń dotyczących naruszeń granic, kilka państw wniosło o przeprowadzenie dodatkowych konsultacji na forum Rady Północnoatlantyckiej, które mają na celu ocenę ryzyka i koordynację odpowiedzi. W praktycznych rozstrzygnięciach Sojusz rozważa także dalsze wsparcie szkoleniowe i doradcze dla sił ukraińskich, choć formalne rozszerzenie gwarancji dotyczących państw spoza sojuszu wymaga odrębnych decyzji politycznych. Komunikaty NATO komentują również znaczenie utrzymania otwartego kanału dialogu z Rosją, jednocześnie akcentując gotowość do obrony i odstraszania w przypadku dalszej eskalacji. Dla społeczeństw państw sojuszniczych komunikacja ma kluczowe znaczenie. NATO stara się wyjaśniać decyzje i minimalizować ryzyko nieporozumień, które mogłyby zostać wykorzystane w kampaniach dezinformacyjnych. Jeśli sytuacja na granicach i w rejonie Morza Bałtyckiego się pogorszy, Sojusz może zwiększyć częstotliwość ćwiczeń, liczbę rotowanych jednostek oraz zasoby rozpoznawcze i obrony przeciwlotniczej w regionie. Scenariusze rozwoju obejmują zarówno stopniowe wzmocnienia i długoterminową modernizację sił sojuszniczych, jak i szybkie decyzje o rozmieszczeniu dodatkowych jednostek w przypadku nagłej eskalacji. Nowość trzecia: taktyka infiltracji i sytuacja na froncie. Na froncie rosyjskie jednostki coraz częściej wykorzystują małe zespoły infiltracyjne i sprzyjające warunki pogodowe, takie jak gęsta mgła, by omijać nadzór dronów i systemów rozpoznania. Te działania mają na celu zaskoczenie obrońców, niszczenie urządzeń rozpoznawczych, rozstawianie min i czasowe zajęcie pozycji, co zmusza stronę ukraińską do przerzutu sił i zwiększa presję na utrzymanie linii. Wpływ pogody oraz ograniczenia technologiczne powodują, że automatyczne systemy rozpoznania nie zawsze są skuteczne, a przeciwdziałanie wymaga większego udziału piechoty i patroli nocnych. Według relacji i analiz, front staje się fragmentaryczny, długie odcinki utrzymują charakter okopów i pozycji stałych, podczas gdy w innych miejscach dochodzi do lokalnych przesunięć i taktycznych przejęć kontrolowanych punktów. Strona ukraińska poszukuje rozwiązań poprzez intensyfikację obrony głębokiej, lepsze procedury reagowania na infiltrację oraz adaptację systemów przeciwdronowych, które mają osłabić możliwość działania małych grup przeciwnika.
Rosyjskie przesunięcia, choć punktowe i kosztowne, w sumie dają pewne lokalne korzyści i są używane także jako element psychologiczny, by utrzymywać presję i wymuszać przerzuty rezerw. W raportach wojskowych i analitycznych pojawia się alarm dotyczący strat w ludziach i sprzęcie po obu stronach oraz pytania o tempo rotacji i dostępność zapasów amunicji. Dla Polski i krajów regionu te taktyczne zmiany oznaczają konieczność utrzymania wysokiego poziomu wsparcia humanitarnego, logistycznego i wojskowego dla strony ukraińskiej, aby zapobiec destabilizacji przy granicach. Możliwe konsekwencje to dłuższe okresy utknięcia na linii frontu, zwiększone koszty odbudowy i rehabilitacji oraz presja na państwa dostarczające pomoc w utrzymaniu zaopatrzenia amunicji i części zamiennych. Scenariusze rozwoju obejmują zarówno przedłużający się konflikt o niskiej intensywności z lokalnymi przejściami frontu, jak i ryzyko większych ofensyw w przypadku nagromadzenia rezerw i amunicji przez którąś ze stron. Nowość czwarta: propozycja pokojowa i reakcje, fala krytyki na Ukrainie. Nowa propozycja pokojowa powiązana z inicjatywami Stanów Zjednoczonych spotkała się z gwałtowną krytyką ze strony ukraińskich polityków, ekspertów oraz części społeczeństwa, którzy obawiają się utraty suwerenności i niekorzystnych warunków pokoju. Wielu komentatorów i dowódców wojskowych ostrzega, że ustępstwa terytorialne lub ograniczenia suwerenności w zamian za zawieszenie broni mogłyby utrwalić okupacyjne rozwiązania i stworzyć zagrożenie dla bezpieczeństwa długoterminowego. Prezydent Zełenski i przedstawiciele rządu podkreślali dotąd, że jakiekolwiek porozumienie musi zachować integralność terytorialną i gwarancje bezpieczeństwa, które zapobiegną kolejnym agresjom. W debacie międzynarodowej pojawiają się podziały, niektórzy partnerzy zagrzewają do dalszego wsparcia militarnego, inni naciskają na szybkie rozwiązania dyplomatyczne, co komplikuje koordynację polityki. Społeczeństwo ukraińskie, a także rodziny żołnierzy, reagują emocjonalnie na publiczne propozycje, które mogą być postrzegane jako presja na zaakceptowanie ustępstw bez jasnych gwarancji egzekwowania pokoju. Rosja natomiast publicznie przedstawia swoje oczekiwania wobec rozmów i stawia warunki, które dla Ukrainy są akceptowalne tylko w ograniczonym zakresie. Równocześnie retoryka Kremla wskazuje na dążenie do utrwalenia wpływów. Dyskusje o planach pokojowych obejmują też rolę państw trzecich jako mediatorów, możliwość gwarancji międzynarodowych oraz mechanizmy weryfikacji i wycofania wojsk. Dla Polski i Europy taka propozycja jest istotna strategicznie. Każdy scenariusz pokoju będzie miał wpływ na bezpieczeństwo regionalne, przepływy uchodźców i relacje z Federacją Rosyjską. Najbardziej prawdopodobne są dwa scenariusze: porozumienie chroniące suwerenność Ukrainy i zakładające silne mechanizmy weryfikacji, albo kompromis prowadzący do tymczasowych ustępstw i długotrwałej niepewności.
Rozwój wydarzeń zależy od dynamiki wsparcia militarnego dla Ukrainy, presji politycznej od sojuszników i realnej woli stron do podjęcia trwałego, sprawiedliwego porozumienia. Na dziś jednak reakcje w Kijowie są w przeważającej mierze sceptyczne i ostro krytyczne.